Głównym założeniem eksperymentu dobre miejsce.
Z oliwkami.
Mhm.
And in the night, it was a drunken stutter. Started as a next to nothing conversation. And then he's tearing me out, taking me apart at knife.
Ale przynajmniej spędziliśmy ze sobą czas. A tu mamy kolejkę do Bershki. Nie rozumiem. Dobry wieczór, z tej strony Chrząszcz, druga piętnaście, niedziela. Miller czekoladowy, serek truskawkowy. Dobra muzyka, którą muszę zastopować, bo wejdą claimy. Eee, pewnie w tle słyszycie, a jeżeli to nie, kończy mi się pranie. Mm, spałem sobie coś od dwudziestej do północy, znaczy przed północą wstałem, nie, do pierwszej spałem, albo przed pierwszą. No i teraz usiadłem do komputera, ponieważ po pierwsze mam do zrobienia pracę do szkoły na dzisiaj, na W O S, a po drugie chciałem wrzucić na komputerze stacjonarnym filmy do przerenderowania, ponieważ e, śmieszne, śmieszne. Okazało się, że nagrania, które wypluwa mi mm, Nvidia Shadowplay, wiecie, to oprogramowanie od Nvidia do nagrywania gier, czy tam w ogóle pulpitu, te nagrania mają niestabilny klatkaż, tak zwany variable bit, variable frame rate. I wszystko spoko, tyle że Premiere Pro, którego używam do montowania, nie wspiera tego typu film, znaczy wspiera tego typu pliki, natomiast problem pojawia się w momencie, kiedy chcemy to montować, bo jak macie plik audio, w sensie jak macie plik wideo z gry, powiedzmy, to tam jest i dźwięk, i, i obraz, w sensie obraz i dźwięk. I jeżeli w, do Premiera wrzuci się plik, który ma niestabilny ten framerate, to po około dziesięciu lub piętnastu minutach klipu dźwięk się rozjeżdża i nie da się tego w żaden sposób zsynchronizować i naprawdę <laughs> próbowałem wszystkiego i przeszukiwałem wszystkie fora i tak dalej. Generalnie Premiere Pro kiedyś wspierał takie pliki i nie miał problemu z takimi plikami, natomiast wyszła aktualizacja, która sprawiła, że już tego nie wspiera. Dobrze, dobrze Adobe, tak się, tak się robi. A nie chcę zmieniać programu do montowania, bo już za bardzo się przyzwyczaiłem do Premiera, więc to, co muszę zrobić, to użyć programu, który nazywa się Handbrake i za pomocą tego programu przekonwertować te pliki, żeby miały stały klatkaż. I tak sobie siedzę. Byliśmy dzisiaj z Nicole w Katowicach, co mogliście zobaczyć na nagraniach. I to było co najmniej przerażające uczucie, znaczy uczucie, doświadczenie, ponieważ jak widzicie po nagraniach było bardzo dużo ludzi. Kolejki były praktycznie wszędzie. Pojechaliśmy tam, bo Nicole chciała się rozejrzeć namacalnie, powiedzmy, za prezentami dla rodziny na święta. Ja przy okazji też chciałem pewną rzecz kupić, ale nie mogę powiedzieć, ponieważ osoba, która ogląda te vlogi, nie będzie miała niespodzianki, więc no. E, niestety mnie też nic nie udało kupić i szczerze powiedziawszy, jak szybko weszliśmy do tej galerii katowickiej, to tylko chodziliśmy po półkach, gdzie ja mogłem dostać to, co potrzebuję. Okazało się, że nie ma tego, co potrzebuję, więc zaczęliśmy chodzić po sklepach, których Nicole potrzebowała. Zobaczyliśmy te kolejki, no i stwierdziliśmy, że nie. Ja chciałem coś zjeść, ale kolejki przy strefie z jedzeniem, znaczy w ogóle miejsca przy strefie, gdzie jest jedzenie, były zajebane, tam nie było gdzie igły wcisnąć, więc wziąłem sobie, <laughs> mówię, dobra Nicole, wezmę sobie tylko bubble tea i jedziemy do domu. No i chcę sobie wziąć bubble tea, a byłem po wczorajszym hachu, więc wiecie, troszkę Sahara w mordzie, więc mówię, a wezmę sobie dobre bubble tea na czarnej herbacie z dobrymi składnikami, wypiję sobie i to będzie takie smaczne. No nie, bo jedyne co im zostało, jeżeli chodzi o bazę, to albo mleko, albo zielona herbata, a jeżeli chodzi o bubble tea z soku, no to mówię, dobra, wezmę sobie grapefruit albo wezmę sobie pomarańcze, bo to takie fajne, orzeźwiające.
No, też nie mieli. I wziąłem jabłko, które było niedobre, ponieważ te jabłka są ciepłe, więc ten sok, ten, ten wyciśnięty sok z jabłka też jest ciepły. I dla mnie ciepły sok jabłkowy to jest, no, przepis na, nie wiem, momentalne wymioty, jeżeli mogę tak powiedzieć. No nie czuję się najlepiej, jak coś takiego wypiłem. No to tak, tak sobie wziąłem to i to nie było miłe. To było bardzo ciężkie. No ale hej. Ważne, że przeżyliśmy podróż do tych Katowic. No nic. Skończyło mi się pranie, więc idę je powiesić. Siądę sobie <clears throat> do zajęć, do szkoły, w sensie do kart, tam rzeczy do szkoły. Ogarnę tego handbrake'a, jak go ustawić i, i tak dalej, bo tam trzeba sobie preset zrobić i, i w ogóle. Napiję się Müllera. Będę szedł spać. A na ósmą do szkoły. No i takie sprawy. Z mojej strony to tyle na tą, ten wieczór z soboty na niedzielę. Idę robić rzeczy różne, mniej lub bardziej odpowiedzialne. Dobra, wiecie co? Eee, zostawiłem na całą noc, żeby się te pliki przekonwertowały. Ja kurwa nie rozumiem. Nagranie z Fazmofobii, które ma dwie godziny dwadzieścia cztery minuty, aktualnie już się od czterech godzin i dwudziestu jeden minut mieli. Zresztą. Proszę, tu sobie jest Fazmofobia, a tu jest jak to się mieli i mieli i mieli. I to jest dopiero jeden plik, zostało jeszcze, jeszcze te rzeczy zostały. I wow. I, i to sobie tak leci, nie? Więc generalnie jakiś fokus, Ford Focus, halo. Więc generalnie wiecie co, ja chyba, ja to chyba spróbuję wrzucić do Sony Vegasa albo jakiegoś innego programu, nie wiem, do Camtasia <laughs> X D e, i po prostu to zmontuję, bo to nie ma najmniejszego sensu. Komputer mi buczy jak popierdolony, bo, bo, bo tak. Ja, dobra, to nie ma sensu. Ja to wyłączę, bo to szkoda czasu. Ale zabawa. Chociaż w sumie jak tak pomyślę, to zostawię, mm, żeby się ta sama Fazmofobia przekonwertowała, bo zostało jeszcze dwie godziny. Zostawię to. Niech to się skończy. Mm, I tylko to, bo po prostu jestem ciekaw, czy to jest warte czekania, czy jakość będzie dobra i tak dalej. I czy taki plik wrzucony do premiera faktycznie będzie działał poprawnie. Bo już cztery i pół godziny minęły, to szkoda, żeby to się zmarnowało. Jak zostały tylko dwie. Znaczy, tylko. Wow.
No nic, będę was na bieżąco informował. Póki co się idę ogarnąć i jadę do szkoły. Całe szczęście zajęcia są tylko do dwunastej dzisiaj. No. Dzień dobry. Pokazać wam coś? Już zacząłem ją rozkręcać, ale trochę kanapę rozwaliłem. W sensie nie wiem, w którym momencie to się stało. Prawdopodobnie siadając z moim wielkim, grubym dupskiem, jak się zacząłem opierać, to to wyłamałem. E, no, ale czas najwyższy to naprawić. Mogę wam się też pokazać, ponieważ mam niesamowicie gładką mordę. Zrobiłem sobie... Umyłem sobie mordę, nałożyłem sobie peeling enzymatyczny z Eveline'a, bardzo dobry, polecam. I się ogoliłem w końcu, wiem, super, dużo widzicie. No, także zrobiłem ze sobą porządek w końcu. Eee, planem na dzisiaj jest ogarnąć tą kanapę. Muszę zrobić porządek w szafach, które mam w przedpokoju, jedną, drugą e, i, i, i z szafą przesuwną w sypialni. Tam jest mnóstwo prania, wiem o tym, ale na razie nie ma sensu go chować, bo trzeba zrobić porządek w szafie, bo tam w tej szafie jest wszystko. Dalej nie do końca mi to smakuje, ale kupiłem, żeby mieć e, tam puszkę. O, zamieć, proszę, zamieć. Truskawka, limonka. Śmieszne połączenie, ale okej. No, także, także ja sobie idę robić rzeczy. E, potem jak zrobię wszystkie rzeczy, całe sprzątanie, to chciałbym usiąść do komputera i zmontować <clears throat> na pewno vloga. Przekonwertowałem ten plik jeden e, i wszystko działa poprawnie z nim. Także dobrze wiedzieć, że w ostateczności, jeżeli będę musiał konwertować pliki milion godzin, to przynajmniej będzie to działało. Wczoraj nic nie zrobiłem, jeżeli chodzi o montowanie, bo po szkole przyjechałem do domu, położyłem się, potem pojechałem do mamy, siedziałem u mamy i wróciłem i byłem zmęczony i jakoś tak wieczór zleciał, coś przy koło pierwszej z groszem się położyłem spać. Dzisiaj wstałem o ósmej, to jest w ogóle szokujące i nie spałem już od tamtego czasu. Śmiesznie, tak? No, no ale dobra, idę robić, bo samo się nie zrobi, a mi się nie chce za bardzo. No, to pa.
Zjedź w prawo, a następnie skręć w lewo.
Skręć w prawo.